O, siema, co tutaj robisz?
Co? Po leki do żabki przyszedłem.
Po leki do żabki?
No ja chory jestem, stary, jest masakra.
Ale to się leki kupuje w aptece, stary.
Co myślisz, że mnie stać, kurde, na jakieś leczenie, ty? Z żabki i tyle.
To są twoje leki?
No mam gorączkę.
Stary.
<laughs> O nie! Nie. Tak nie miał wyglądać wstęp do tego filmu.
Stary.
Dlatego, moi drodzy, nie robi się fabularnych wstępów, bo kończy się, kurde, butem, cały w lodach, kurde. Jak się czujesz, Radek?
Super, orzeźwiłeś mnie, Kuba, dzięki.
Jak się czujesz, Kuba, z twoją decyzją, żeby ob obtryskać Radka lody?
No stary, to było wszystko zaplanowane.
Słuchajcie, dzisiaj faktycznie nie czuję się najlepiej. Było bardzo ciężko, kurde, cokolwiek ogarnąć dzisiaj. Nie dość, że mam alergię, nie dość, że jestem chory, słychać po głosie. Czekaj, posprzątajmy to. Ale jednak, kurde, był plan dzisiaj, że robię swój pierwszy tatuaż. Mam cały pomysł na moje tatuaże żeby zaplanowane. Chcę je zrobić naprawdę ciekawie i chcę zrobić całą historię w tych tatuażach mojego życia w jakiś sposób. Ale zaczynamy od pierwszego dzisiaj. To będzie pierwszy tatuaż w moim życiu, więc troszeczkę się stresuję. A jak będzie, nie wiem, z osiemdziesiąt tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to od razu lecę i projektuję cały rękaw i wszystkie inne rzeczy i całą swoją historię na moją ręce, które chcę zaplanować. I nawet Kuba zrobi losowego tatuaża, którego ja mu wylosuję. I może jeszcze kilka innych osób. Szykujcie się, bo będzie grubo. A teraz lecimy do studia WarsawInk, gdzie będę robić właśnie swój pierwszy tatuaż. Jak będzie siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę, ale nie osiemdziesiąt, tylko dobijecie siedemdziesiąt tysięcy, to też Kuba od razu zrobi swój pierwszy tatuaż na ręce.
Na ręce.
I ja mu to wylosuję, ja mu wylosuję, co ma zrobić.
Robisty. O nie.
No, a pamiętaj, słuchajcie, żeby nie było, że nie dotrzymujemy się też progów, to ostatnio dobiliście siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę pod filmem, więc już szykujemy farbowanie Kuby.
<laughs>
To damy blond i jeszcze dwa inne kolory. Jak wylosujesz blond, to będzie blond.
O, dobra. Może być coś.
Dobra, idziemy do studia, poznamy dziewczynę, która będzie robić mi pierwszy mój tatuaż. Mam nadzieję, że nie będzie bolało. My co myślisz? Boli?
No, podobno tak boli, że nie można wytrzymać.
Boli? Nie.
Gorzej jakby cię ogniem podpalali.
Co?
<laughs>
Zaraz wam relacjonuję i powiem wam, czy faktycznie tak było. Kilka znajomych zobaczy ten tatuaż, który zrobię i zobaczymy, czy im się podoba, więc też łapiemy ich reakcję. Dobra, jesteśmy pod studiem. Zapukamy. Halo? Halo?
O kurde, ktoś krzyczy, ty. To kogoś tatuują?
Nie, to chyba jest po prostu garaż. A, bo tu jest wyjście, dobra.
A.
Wchodzimy do studia WarsawInk.
A.
Kurde, robimy to. Lecimy. Pierwszy tatuaż! Cześć, cześć, to jest Magda. Będzie mi robić dzisiaj tatuaży. Działamy.
Działamy.
Coś małego, coś początkowego, ale ogólnie planuję bardzo dużo robić.
Bardzo dużo. Super.
Tak, ale powiem ci tak, miałem taki ogólny plan na początku, bo chciałem wcześniej zrobić tutaj między palcami początek, ale nie mogę tego zrobić, po prostu to nie jest super miejsce, żeby zrobić, ale chcę zrobić tak jakby swoją, jakoś wszystko związane z moim życiem, że tu jest początek mojego życia i przechodzi tak jak wiesz o co chodzi, jakaś historia, ale kurczę, no ani nie miałem czasu zaplanować, ani nie miałem czasu z kimś pogadać o tym.
Mhm. Idziemy do góry.
Już wymyśliliśmy tak jakby to, co chciałem wcześniej, czyli będzie tak jakby początek mojej całej historii, początek mojego życia, to będzie, chciałbym mieć całą historię ewentualnie tutaj na ręce, ale na początek robię sam datę urodzenia, czyli od czego to się wszystko zaczęło. Czyli tu jest ręka, tu będzie moje data urodzenia, czyli podzielone na dwa części, że jak połączę, to masz całe datę urodzenia, Tu będzie zero siedem zero jeden i tu będzie jeden dziewięć dziewięć dwa, czyli siódmego stycznia dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wtedy się urodziłem i wtedy wszystko, co się działo w moim życiu, to będzie tak o. Tu można być, no nie wiem, no można wszystko potem wymyślić tak naprawdę, jak będą dwa rękawy, ty ten.
Dokładnie, ograniczając tylko wyobraźnię.
Dokładnie. Patrzymy sobie teraz na jakieś czcionki i wybieramy. A jak już w końcu coś wybierzemy, to pokażę wam i w sumie możemy zaczynać.
Możemy zaczynać.
Dobra, mamy wydrukowane tutaj moją datę urodzenia. Mamy różne tutaj przykłady i teraz decydujemy się, bo nie mogę się kurczę zdecydować. Albo robimy tak i w jednej ciągłości. Właściwie możecie też powiedzieć w komentarzach, co wam się bardziej podobało. Chociaż już tak i tak będzie za późno dla mnie, bo na pewno wybiorę. Natomiast i tak chcę wiedzieć waszą opinię, bo zobaczymy, czy dobrze wybrałem w końcu. Albo może być tak, albo może być tu na drugim, druga część. Dobra, mamy przerwę w tej chwili i na Instastory dodałem dla bliskich znajomych dwie wersje tatuażu, które chcę zrobić. Jeszcze wam nie zdradzę, czy wersja jedna, czy wersja druga. Napiszcie i dajcie znać, bo ja jestem niezdecydowany totalnie, a zaraz musimy zaczynać. Mamy już pomysł na ten pierwszy. Tu będzie pierwszy na jednej ręce ostatecznie. A drugi, który może się połączyć z pierwszym, jeśli będziecie chcieli i napiszecie, to zrobię i pokażę wam dokładnie, co zaplanowaliśmy. Będzie tu. I jak się połączy dwa, to będą się łączyć w jedną całość i będzie miało też nawet większy sens. Więc no, napiszcie w komentarzach, czy chcecie to robić drugie i jak czy byście chcieli też film z drugiego, no to możemy oczywiście to ogarnąć. Zaraz będziemy przykładali taki próbkowy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i zaczynamy. Może będziecie widzieli, ale nie będę spoilerować, to jest druga część. Dajemy obie części do sprawdzenia, ale i tak dzisiaj będę tylko robić jeden, więc może nie pokazujmy na razie. A ewentualnie zobaczycie w drugim filmie, który będzie. Dobra, już robimy ten, który dzisiaj będziemy robić. Data urodzenia lekko zmodyfikowana teraz jednak. Bach. Dobra, stwierdziłem, że wam pokażę, bo chyba zrobię obydwa dzisiaj, ze względu na to, że po prostu drugie się tak idealnie już ułożyło na ręce, a nie chcę potem być zły, że było idealnie ułożone, a potem nie zrobiłem w tym miejscu. Tutaj macie drugie. Bach. A w drugim filmie z tatuażem to mamy jeszcze dużo pomysłów. Gotowe.
Mamy to?
Zaczynamy zaraz, no.
Dobra, to musimy poczekać, aż to wyschnie porządnie. Tak, z dziesięć minut pewnie.
Dobra.
Zjesz to.
Staraj się nie...
Dobra, ja zjem w tym czasie. Dobra, jedzonko przyszło. O, gulaszek, dobry. Miał być filet z kurczaka. W sumie udko z kurczaka, ale nie przyszło. Patrzcie, tak to wygląda na razie w przygotowaniu. Stwierdziliśmy, że to jest dobra pozycja. Czekamy, aż się to wysuszy i działamy. No nie wiem, no kurde, czy to jest miejsce, gdzie będzie boleć? Pytali się, czy wolę na leżąco, czy na stojąco. Niektórzy wolą na leżąco, bo jest duży ból, żeby nie zemdleć. Nie wiem, nie, nie wiem, czy będę. Będę mdleć?
Nie wiem, Radek, no kurde, nie zrobiłeś researchu, Radek.
Nie wiem, jaki masz próg bólu, ale wydaje się mi, że nie.
No dobra, nie będę nic czytać o tym, bo się będę nakręcać sam. Po prostu pójdziemy, zrobimy to i tyle. A, nie lubię tego miejsca tylko. Po prostu tego miejsca nie lubię. Na ręce, ale jest spoko.
No bo to jest takie właśnie, że wyobraźnia działa, nie?
Jezu, nie jest tak, nie jest tak źle, jak myślałem. Myślałem, że będzie gorzej. I tak czuję adrenalinę, bo mi palec napierdziela tam. Widzisz? O, jest.
No, trzęsie się.
No to mięśnie już tak szaleją trochę.
Daję radę, chłopak.
Ręka mi zdrętwiała trochę.
Krążenie tam może trochę.
Dobra, i już prawie pierwsze numerki gotowe. Na razie tak, oczywiście jeszcze będzie zmięte jakieś poprawki tam, ale na razie wygląda całkiem fajnie. Trochę mnie skóra boli tam w tym teraz, tam takie mam jak siniak trochę, no jak siniak trochę, powiem wam szczerze.
Trochę będzie bolało.
Ja myślałem, że tu będzie gorszy ból, ale też na początku był najmniejszy. Ale to jest... Nie, na luzie, dacie radę, dacie radę. Tylko przemyślcie, nie? Ja to wszystko tutaj starałem się przemyśleć. Chociaż jak wolicie w sumie, to już wasze ciało i wasz, wasz pomysł. Ale zrobić to przynajmniej bezpiecznie i w dobrym miejscu. Możecie paść tutaj zrobić, jak jesteście z Warszawy. To WarsawInk. Moja data i moje miejsce. Pyk. Tu jest już jedno zrobione, czyli już przed i po. Zaraz będziemy robić ten. Mam pierwszy tatuaż. A tu już nie ma. Czemu? Bo jednak mi się mnie denerwowało, że nie było proste to L, więc będziemy ustawiać po prostu, żeby było idealnie. No bo tutaj jest tak naprawdę fajnie to wygląda. Jest równiutko, jest fajnie, jest linijka, symetria. Ja jestem takim trochę psycholem, jeśli chodzi o, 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 o symetrię. Byłem grafikiem kiedyś, może z tego powodu, że też jestem takie, mam obsesję nad takimi wszystkimi punktami. Ale jest, jest zajebiście tutaj. Teraz musimy to ułożyć, lecimy z tym i mamy pierwszy tatuaż. Za sobą. A jeszcze na pewno jeszcze trochę przed nami, więc koniecznie wbijajcie dużo łapek w górę, żebyśmy wykonali i przekonali innych ludzi właśnie, żeby zrobili ze mną. Na przykład Kubę. Jesteś przekonany?
No, po twojej minie <laughs> teraz trochę się już zaczynam obawiać, ale...
<laughs> Spoko. A ty, Radek, coś tu zrobisz?
Ja sobie też coś zrobię, no.
Kurde, widzisz, wszyscy chcą zrobić teraz, to możemy właśnie wszyscy coś wymyśleć. Myśleliśmy też, mamy fajny pomysł, ale nie zdradzę wam. Więc po prostu czekajcie i za niedługo będzie dużo. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić. A zaraz robimy drugą część i pokażę wam dokładnie finalnie, jak wszystko wygląda. No, trochę piecze jak poparzenie, ale w sensie, no, tak jakbym miał paluszek na przykład poparzony i bym to dotknął cały czas, to no nie, no identycznie jest to poparzenie. No, takiego wiesz, że oparzyłeś się o garnek albo coś, albo o patelnię dokładnie.
Zapalniczkę.
Nie jest nic złego, na luzie. O, i przykrywamy teraz taką cienką, co jest ta skórka już?
Tak, second skin.
Trzyma się idealnie.
No nawet nie widać prawie.
Pyk, nawet nie widać tego.
No ładnie, no.
Jest kozacko. Mamy pierwszą część gotową, a zaraz powiem, co będzie z drugą częścią, bo niestety nam czas się dzisiaj skończył. Dobra, więc mamy połowę gotową. Drugą połowę już się umówiłem na następny tydzień, więc jakbyście chcieli z tego film, z tej drugiej części, to też możecie zaczynać, jak jest cały komplet. A jak będziecie po prostu nie chcieli, to ja będę wiedział po tym, jak zostawicie dużo łapek czy nie i pokażę wam całość. Więc tak naprawdę zrobiłem dzisiaj pierwszy tatuaż. Za tydzień będę robić drugi. Pokażę kilka ludziom to. Radek. Tada!
O, jestem w szoku.
Fajny.
A nie, serio fajnie. Fajnie, no.
Fajnie zrobione. Jest taka warstwa skórkowa, a teraz mam cały system rzeczy, które muszę robić.
Ale boli cię albo coś, czy...
Wiesz co, boli tak troszeczkę piecze, Kuba.
Ja nie widziałem tak z bliska, wiesz?
O, to sobie popatrz z bliska teraz. Ładnie.
No.
Fajnie.
Jesteś naznaczony teraz.
To jest tak naprawdę mój numerek. Każdy ma swój numerek, nie? Niektórzy mają ten sam numerek, bo w sumie mają ten same urodziny. A najgorsze będzie, jakbym kiedykolwiek poleciał do Stanów, bo wtedy będzie, że mam urodziny pierwszego lipca będzie.
Ha, jak ja w lipcu.
Tak? O kurde. No to dobra, to lecimy, pokażemy kilka ludziom tatuaż na te, do tej pory i pokażę im też e, za tydzień drugą część tatuaża, jak będzie w komplecie i zobaczymy wtedy ich reakcję, czy podoba im się bardziej całość, czy ten. Więc lecimy i zobaczymy ludzi. Dobra, wróciłem do domu. Reakcja Kiki.
Pokaż!
A widziałaś koncepcję całą? Chyba nie widziałaś nawet, nie?
Eee, właśnie widziałam na Instastory i zagłosowałam nawet, ale na to, co zagłosowałam, było najmniejsze ten.
Totalnie, ale zmieniło się. Ale zmieniło się ostatecznie. Na razie mam to.
No właśnie widziała. A, a.
A mogę ci pokazać? No, zmieniłem.
A dlaczego bez tej ostatniej dwójki? Hej kochani, tak by the way.
Bo będzie tak.
A dlaczego bez tej dwójki ostatniej?
Jakiej dwójki z ostatniej? siódmego stycznia dziewięć dwa. Wcześniej miałem...
A, myślałam, że to jest jedynka od tysiąc dziewięćset dziewięć... A, bo przecież tutaj dziewiątki wybrakło.
Nie. <laughs> tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi już. I będzie tutaj Londyn, ale zmyli mi, ale widać, nie? Jeszcze tam tak będzie, pyk.
No, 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 no. A dlaczego od razu?
Za tydzień będę miał drugie, więc pokażę ci całości wtedy.
Okej. A to, a jak bolało?
No. Już, już. Mm.
Wiesz co, bałam się o ciebie, bo ty taki wrażliwy na ból. Tym London jeszcze lepiej.
I fajne jest, bo tu będzie Londyn ten i tu będzie początek historii mojej, a resztę będzie tak.
Serio?
No.
Chcesz?
No bo miała być sama data, ale...
Tak, i całe wiesz, bo chciałem, zawsze zastanawiałem się, od czego zacząć, nie? A zacznę prosto od daty, a potem wszystkie inne rzeczy będą mega.
To ma sens.
To podoba ci się? Za tydzień ci pokażę całości.
Tak, bardzo mi się podoba. Dobra.
No. I wam też.
Jeszcze ja sobie zrobię tatuaż.
O, spoiler, spoiler. Dobra, to rób, to rób. Serduszko pewnie jakieś.
Długopisem sobie mogę zrobić.
Mogę ci zrobić takie, jak ja miałem. Jak ludzie będą cały czas lajkować filmy, to będę, kurde, zaraz jeszcze oczy miał wytatuowane, więc kto wie. Zrobiłem tatuaż.
Tak? Gdzie?
No.
O chłopie.
No. <laughs>
Nie bolało cię?
Nie wiem, trochę. A tu będę miał drugi za tydzień. Nie zdążyli. Zresztą widać trochę obrysy, nie? Ale nie zdążyliśmy zrobić. Tak to będzie wyglądać.
No to gratuluję.
Kasper już ma tatuaże.
O, ja trochę coś tam mam.
Tu. Tu bolało?
Nie, ręka nie boli. Tu bolało. Tutaj jest ból.
Tu? Tu robiłeś?
No, tutaj jest ból.
Tutaj trochę, bo ja nie, nie lubię tego miejsca ogólnie. Ale spoko, co myślisz? Spoko czy...
No myślę, że spoko. Z czymś mi się kojarzy taki tatuaż, ale no.
Tak? Może, może z moimi urodzinami. Dum, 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 dum. No, uspokój się.
I to tyle.
No.
<laughs> No zajebiste, no ale...
Jakby mało na razie, nie?
No tu będzie drugie. Widziałeś projekt, nie? Co ci wysłałem?
No tak, tak.
Że tu będzie Londyn, tu będzie ten.
A czemu Londyn, a nie Luton?
Za... Bo urodziłem się, to jest gdzie się urodziłem i data urodzenia.
No, a gdzie się urodziłeś?
W Londynie.
A nie w Luton?
Nie, co ty nawet...
Best friend.
Best friends tak. Tiu.
Że nawet ja wiem, ty, że tylko się, kurde, się urodziłeś w Jaworznie.
Ja się nie urodziłem w Jaworznie, mordo.
Gdzie?
W Tychach.
Serio?
Tak.
<laughs>
Best friend.
Dobra, moi drodzy, to był koniec odcinka. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Tatuażyk już się goi. Jest drugi dzień po tatuażu, więc chciałem wam przy okazji pokazać. I za niedługo będę już robić drugą część, więc wbijajcie łapki i będziemy robić od razu drugą część. Gorąco się robi, więc pijcie też dużo wody. Ja mam przy sobie cały czas wodę. I właśnie powiem wam, że dzisiaj mnie złapała policja, więc to już będzie w filmie, który będzie w środę, więc koniecznie wbijajcie też na ten film w środę, bo będzie absolutny rozpierdziel. To był chyba najgrubszy film, który był do tej pory w ostatnim czasu. Więc subskrybujcie, klikajcie, żeby być na bieżąco, napiszcie, jakie tatuaże mam zrobić i jak będzie dużo, wszystkie progi, które dałem, przebijemy na pewno i zrobimy naprawdę już przekozackie filmy. Więc no, ja się nie mogę doczekać. Już mi się to mega podoba, już chcę zrobić drugie i chcę zrobić następne, więc ja bardzo chętnie widzimy się niebawem w środę na kanał osiemnasta. Zobaczycie moją akcję z policją. Siema.